Siemaneczko widzu, witam w kolejnym odcinku z Rynku Steam i nie, i nie tylko. Dzisiaj o najlepszej skrzyni aktualnie według mnie do zainwestowania na przyszłość. Podam kilka przykładów, ale wybiorę według mnie najfajniejszą, która w przyszłości za uznajmy takie cztery trzy lata będzie naprawdę wysoko według mnie i naprawdę na niej najwięcej da się zarobić. Szybkim wstępem zapraszam Was na Pirate Swapa, stronę, gdzie wymienicie swoje skinki. Macie tutaj darmowe dziesięć dolarów wraz z moim kodem ELzard przy wymianie, o w tym miejscu, więc polecam kodziku użyć, bardzo spoko opcja. Dodatkowo strona tutaj nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów, więc wymienicie dużo przepięknych krawciorów z czarmikami. Te krawciki można potem sprzedawać drożej i tak dalej. Dodatkowo przy wpłacie na stronkę z moim kodem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu właśnie przy wpłacie i przy wpłacie stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów i tak dalej. Link do strony znajdziecie w opisie. Polecam tutaj swoje skiny wymieniać. Przechodząc do e, skrzynek, tak? Wiele, to dobrze o tym wiemy, że skrzynki są jednak najopłacalniejszą formą e, inwestycji i często najbezpieczną, najlepiej wychodzącą, dającą największe krotności. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ skrzynki są proste w obsłudze, łatwe e, i ludzie je po prostu otwierają na potęgę. Skrzynki mamy limitowane, co to oznacza, że skrzynek więcej już nie ma, możemy ich tam lekko na przykład dropi, dropić, albo po prostu już ich nie ma, typu właśnie kar-, karnety, operacje. E, tych skrzynek jak już nie ma, no to jak ludzie otwierają, no to wiadomo, to cena rośnie w górę. Tak samo skrzynki z rzadkiej puli dropów tak rzadko dropią, że jednak otwieralność przytłacza drop, e, i cena rośnie siłą rzeczy do góry. Więc po skrzynki, którą polecę, nie będę tutaj czekał na, wiecie, jakiś budował dookoła atmosferę. Najlepszą są dwie takie skrzynki aktualnie i są to dwie skrzynki karnetowe, co by tu nie mówić. Fever Case i Gallery Case. Wiadomo, skrzynki typu załamania, Snakebite też są dobre. One zrobią krotność ładną. Ale wydaje mi się, że jednak za te dwa trzy lata, jak sprawdzimy na krotności, no to te skrzynki zrobią najfajniejsze. Dlaczego tak twierdzę aktualnie? Bo jeżeli znikną z C S A, z karnetu, tak naprawdę dokładniej, a powinny zniknąć. Powinny zniknąć, no Valve nas nieźle wychuje, jeżeli tak się nie stanie. Według mnie tak się stanie. Kwestia czasu, tylko tak się stanie. E, i wtedy, jeżeli te skrzynki znikną z karnetu, no to moim zdaniem piłka jest naprawdę prosta. Dlaczego tak uważam? No bo wtedy wszystkie operacje nam pokazywały, jak się te skrzynki zachowują i jakie krotności potrafiły robić w przeciągu dwóch lat od zniknięcia. Na jaką skrzynkę byśmy nie wbili, to każda będzie naprawdę robiła, e, super krotność. I tak samo, e, która z tych dwójki skrzynek jest moim zdaniem lepsza? Według mnie Fever Case jest najlepszą skrzynią. Fever Case jest tą naj-, wybraną, nie Gallery Case, bo Fever Case ma lepsze skiny, lepsze kosy, dużo lep-, no jednak po coś się otwiera te skrzynki i Fever Case dominuje. Ale jeszcze idąc tym przykładem, e, dwie skrzynki to będą dobre moim zdaniem. Idąc tym przykładem, patrzcie to, właśnie Broken Fang, tak? Kiedy był w operacji, no tutaj schodzi naprawdę nisko, ale te trzy złote takie przysłowiowe, które tutaj też miał, zobaczcie. Tu na początku, tutaj pod koniec, potem co się działo, marzec, zobaczcie to. Pyk, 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 kolejny marzec, już dziesięć złotych z kałaki kosztuje w rok z tych ilu? Z tych trzech złotych uznajmy, dziesięć złotych. Lećmy do kolejnego marca.
Zobaczcie, tutaj akurat był spadek, ale to nie zmienia, że kosztowało już osiemnaście złotych w dwa lata. Naprawdę bardzo duży przeskok z trzech złotych. E, a potem no już się działy magiczne rzeczy, byście podtrzymali. Zobaczcie, pięćdziesiąt złotych nawet to dobiło. No. Więc porównując jeszcze Fever Case'a i Gallery Case'a, dwie te skrzynki są moim zdaniem dobre, nie? Tylko ten Fever Case z tymi kosami jednak trochę dominuje e, tę drugą skrzynkę, ten Gallery Case. E, widać, że jest na nią większy popyt, tak? Chociaż Gallery Case też można tu zyskać przez to, że jest mniejszy popyt, e, ale no jednak Fever Case troszkę tutaj dominuje. Więc to było tyle, strzelcie pilnie suba na kanale, trzymajcie się, miłego dnia życzę, cześć, cześć widzowie.